Gdyby nie szum uliczny, to byście Państwo słyszeli przed chwilą, jak kurant na ścianie żoliborskiego ratusza wybił melodię deszczowej piosenki. To jest melodia skomponowana przez Władysława Szpilmana. Od 10 lat tak jest codziennie, dzięki uprzejmości pani Haliny Szpilman. Melodię tę wybrali żoliborzanie w plebiscycie zorganizowanym przez gazetę Żoliborza i Bielan, ówczesny dodatek do Gazety Wyborczej. Przy bezwietrznej pogodzie i w dzień świąteczny, gdy nie ma szumu ulicznego, ta melodia rozlewa się szeroko po ulicach Żoliborza. Dociera na pewno na ulicę Krasińskiego, do mieszkania, w którym lata okupacji i Powstanie Warszawskie spędziła pani Barbara, żona Igora Newerlego, wśród swoich sąsiadów. Dociera na pewno na ulicę Promyka, gdzie od 30 września do połowy listopada ukrywał się z grupą towarzyszy Marek Edelman, Antek Zuckerman. Zostali wyprowadzeni przez grupę Polaków pod przykrywką epidemii tyfusu. A za chwilę, proszę Państwa, przejdziemy ulicą Mickiewicza od placu Wilsona w kierunku Mierosławskiego. Jeszcze parę lat temu powitałby nas ze swojego okna Jacek Kuroń, ze swojego parterowego mieszkania. To chciałem wprowadzić kilka akcentów żoliborskich, które w jakiś sposób wiążą się z tematem dzisiejszej wystawy. Wystawa Za murem obrazuje, jak powstawało getto w latach 40. Wystawa ta już była eksponowana. My ją tutaj powtarzamy, ponieważ z dwóch powodów. Ma ogromną siłę wyrazu i ma ogromny walor edukacyjny. Wystawa została zorganizowana przez Archiwum Miasta Stołecznego Warszawy i Urząd Dzielnicy Żoliborz.
Chciałbym powitać wszystkich, którzy tak licznie tu przybyli. Chciałbym powitać organizatorów i gospodarzy wystawy, pana dyrektora Ryszarda Wojtkowskiego, dyrektora Archiwum Miasta Stołecznego Warszawy, i pana Krzysztofa Bobrę, burmistrza naszej dzielnicy. Witam zastępców pana burmistrza, pana Michała Jakubowskiego i pana Witolda Sielewicza. Miała być autorka wystawy, pracownica Archiwum Miasta Stołecznego Warszawy, bo wystawa powstała ze zbiorów zgromadzonych przez archiwum, pani Małgorzata Sikorska, ale wiemy, że nie mogło być jej dzisiaj. Witam gości, honorowych patronów dzisiejszej wystawy, przedstawicieli Gminy Wyznaniowej Żydowskiej, przedstawicieli Stowarzyszenia Otwarta Rzeczpospolita. Witam radnych naszej dzielnicy, witam młodzież szkolną i mieszkańców, którzy nam tu towarzyszą. Bardzo proszę pana dyrektora o zabranie głosu.
W dzisiejszym spotkaniu, pokazującym część, niewielką część zbiorów naszej instytucji. Bo głównym celem i zadaniem naszego archiwum jest gromadzenie i przechowywanie materiałów archiwalnych, dokumentów, które świadczą o historii Warszawy, a także świadczą o historii jej ludności. I dzisiaj właśnie na tych kilkudziesięciu, ponad 70 zdjęciach możemy zobaczyć pewien fragment z lat 39, 40 historii poświęconej ludności żydowskiej w Warszawie. Zdjęcia te, jak już wspomniałem, zostały po raz pierwszy pokazane kilka lat temu. Zobaczymy na nich samą budowę murów getta, zobaczymy ludność przeprowadzającą się do getta i zobaczymy, co jest bardzo charakterystyczne na tych zdjęciu, chłopca żydowskiego sprzedającego opaskę. Szerzej o wartości tych zdjęć, o historii tych zdjęć, jak i co one przedstawiają, opowie nam pan Jerzy Jagielski. Ja, proszę Państwa, ze swej strony chciałem serdecznie podziękować Państwu za przybycie, podziękować tutaj panu burmistrzowi i pracownikom urzędu za zorganizowanie tej ekspozycji i myślę, że będziemy mogli dalej współpracować przy pokazywaniu historii Warszawy, ze szczególnym uwzględnieniem historii Żoliborza. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. Współczesna Warszawa jest miastem zupełnie nowym. I trzeba dużo wyobraźni, aby pomyśleć, jak wyglądało to miasto 70 lat temu. Jacy ludzie tu byli, jakie domy stały, jakie w ogóle życie płynęło wówczas tędy.
Żoliborz jest jedną z takich niewielkich enklaw stolicy Polski, gdzie można jeszcze zobaczyć te dawne domy. Nie ma już dawnych mieszkańców i dlatego też jesteśmy wdzięczni władzom miejskim, władzom dzielnicy gminy Żoliborz, że zechcieli przypomnieć dawne getto warszawskie, które powstawało 70 lat temu. I to, co było dawniej tu, w tym miejscu i w tym mieście, o tych ludziach, którzy już z nami nie są, ale wciąż jeszcze ich duch w jakiś sposób unosi się nad współczesną i dawną Warszawą. Miał tu dzisiaj być z Państwem ambasador Izraela, pan Zvi Rav-Ner. Niestety jego wcześniejsze obowiązki zmusiły go, że jest w innym miejscu i ja tutaj jego reprezentuję. Dziękuję bardzo.
Władysław Szlenger, przedwojenny pisarz piosenek, między innymi dziś panna Andzia ma wychodne, i przyszedł pan Józio i kupił pączki, całe rączki, całe rączki. I on był cały czas w getcie warszawskim. Właśnie tworzył taki dziennik getta warszawskiego na ulicy Leszno 2, tam gdzie właśnie grał na fortepianie Władysław Szpilman, gdzie śpiewała Wiera Gran, Marysia Eisenstadt. Zginął w sierpniu prawdopodobnie 1943 roku w bunkrze pan Kaca na ulicy Świętojerskiej. Ale jego wiersze istniały już cały czas w getcie. Te wiersze zebrane nazywało się, dał sam ten tytuł, Co czytałem umarłym. Ja wam przeczytam tylko fragment dotyczący tej naszej wystawy, dobrze? Z Hożej, Wspólnej i Marszałkowskiej jechały wozy, wozy żydowskie, meble, stoły i stoliki, walizeczki, topołki, kufry, skrzynki i buty, garnitury, portrety, pościel, garnki, dywany i draperie ze ściany, wiśniak, słoje, słoiki, szklanki, plater, czajniki, książki, cacka i wszystko jedzie z Hożej na Śliską. W palcie wódka, butelka i kawałek serdelka. Na wozach, rykszach i furach jedzie zgraja ponura. A ze Śliskiej na Niską znowu jechało to wszystko. Meble, stoły i stoliki, walizeczki, tobołki, pościel, garnki, psie panów, ale już bez dywanów. Po platerach ni znaku i już nie ma wiśniaków, garniturów, ni butów i stolików, portretów. Już zostały na Śliskiej.
A ze Śliskiej znów na Niską, a dalej na Ostrowską, a dalej już Umschlagplatz. Od Umschlagplatzu wzdłuż miasta, hen aż do Marszałkowskiej, w pustych domach miasta życie, życie żydowskie. W porzuconych mieszkaniach narzucone tobołki, garnitury i kołdry, i talerze i stoliki. Tlą się jeszcze ogniska, leżą łyżki bezczynne, tam rozrzucone w pośpiechu, fotografie rodzinne, książka jeszcze otwarta, list pół zdaniem niedotarte, szklanka wciąż niedopita oraz karty w pół kropla. Wiatr przez okno porusza, ręka w zimnej koszuli, leży kołdra wygnieciona, jakby ktoś się w nią wtulił. Leżą rzeczy bezpańskie, stoją martwe mieszkania, aż pokoje zaludnią nowi ludzie Arianie.
Oglądałam ją naprawdę z wielkim wzruszeniem. Cieszę się, że można ją oglądać tutaj na Żoliborzu. Myślę, że Żoliborz był takim niezwykłym miejscem, z takim etosem społecznikowskim, gdzie ludzie naprawdę bardzo się wspierali i no, dużo się mówi o tym, że to jest chyba jedyna dzielnica, gdzie Żydzi nie bali się być zadenuncjowani przez swoich sąsiadów. Po prostu ludzie bardzo sobie nawzajem pomagali. Także naprawdę oglądałam tę wystawę ze wzruszeniem. Dotyczy oczywiście przede wszystkim Muranowa, bo tam się mieściło getto. No ale wiadomo, że wielu, wielu Żydów przed wojną mieszkało tutaj na Żoliborzu. Właśnie pan Jagielski opowiadał też o takich ludziach związanych z Żoliborzem, znaczy których pracę można podziwiać na Żoliborzu, na przykład rzeźbiarz Kuna, którego dziewczynę z dzbanem możemy podziwiać. Prawda? Nie wszyscy wiedzą, że był pochodzenia żydowskiego, że pierwotnie chciał zostać rabinem, no ale rzeźbienie, jakby ten talent artystyczny dawał zbyt silnie o sobie znać. Także bardzo się cieszę, że ta wystawa jest akurat tutaj.